Cześć i witajcie na moim kulinarnym kanale. Chciałbym dzisiaj Państwu pokazać kolejny pomysł na szybki, prosty obiad. Co będziemy potrzebować? Tu mam pół kilo piersi z kurczaka, osiemset gram ziemniaków, specjalnie ich nie obierałem, to później. Dwa rodzaje sera. Tutaj mam parmezan, tutaj mam ser gouda. Z przypraw będziemy potrzebować koniecznie. Musicie Państwo się zaopatrzyć w coś, coś takiego. Idzie to kupić w każdym praktycznie sklepie, nie? Gotowy produkt, taka przyprawa do ziemniaków. Ona naprawdę świetnie będzie się komponować z tymi ziemniaczkami. Plus do tego będziemy potrzebować jeszcze z przypraw pieprz i sól, papryka, tutaj mam pikantna, zioła prowansalskie, czosnek granulowany i jeszcze śmietana trzydziestka, tu jest sto pięćdziesiąt gram. W pierwszej kolejności zajmę się tą piersią z kurczaka. Pokroję ją w taką centymetrową kostkę. Pierś mam pokrojoną, to teraz ją sobie przyprawimy, nie? Troszkę to poleję olejem i teraz będę przyprawiał. Po łyżeczce. Łyżeczka ziół prowansalskich, taka czubata. Papryka pikantna i łyżeczka tego suszonego czosnku. Dobrze. Sól i pieprz. Wymieszam to i odstawię na pół godziny do lodówki. Myślę, że tego fileta już porządnie wymieszałem, to zajmę się teraz tymi ziemniakami. A te ziemniaki również pokroję w taką centymetrową kostkę. Ziemniaki pokrojone, to teraz je przyprawię. W tym momencie uruchomię sobie piekarnik, nagrzanie góra-dół, temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Piekarnik mi się powoli tam nagrzewa, a ja sobie przyprawię te ziemniaki. Damy oleju na te ziemniaki. No i teraz ta przyprawa. Tej przyprawy jest tutaj dwadzieścia pięć gram. Ja myślę, że połowę to na pewno dam. I nic więcej, ani nie będę tego solił, żadnej przyprawy innej tutaj nie będę chciał dodać, tylko i wyłącznie tą jedną, nie? Teraz oczywiście wymieszam to wszystko. Postaram się tu nie nabrudzić za bardzo.
Na bogato niech tej przyprawy tu będzie sporo. Dobra, niech będzie wszystko. O, i teraz dopiero to postaram się porządnie wymieszać. Ziemniaki wymieszane, przełożę je teraz na blachę. No to co, wykładam, nie? Rozłożę to na całą blachę, żeby one się dobrze zapiekły, te ziemniaki, nie? Bo będziemy teraz je piekli przez dwadzieścia minut w temperaturze sto osiemdziesiąt do dwieście stopni. To już jaki tam piekarnik ma. Ja je będę piekł w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. O, i super. W takiej postaci włożę to do piekarnika. Włożę to na środkową półkę. I teraz uruchomię termoobieg. I myślę, że dwadzieścia minut powinno wystarczyć, nie? Jak nie, to dołożę pięć minut. No, trzeba to obserwować. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda po piętnastu minutach, nie? A może troszkę je przemieszam. A myślę, że spokojnie jeszcze około dziesięciu minut mogę tutaj dodać, nie? Czyli nie dwadzieścia minut, tylko w moim przypadku może około nawet trzydziestu minut. Tam w piekarniku ziemniaki mi się smażą, zostało tam jeszcze pięć minut. W tym czasie zacznę sobie smażyć tego kurczaka, nie? Tę pierś z kurczaka, co żeśmy wcześniej przy, przyprawiali. Dam troszkę oleju. Olej mam już chyba wystarczająco rozgrzany. Skręciłem troszkę gaz na takim małym płomieniu, nie? I smażymy. Co tutaj się dzieje? Powolutku, niech ten kurczak się smaży, nie? Zobaczmy, jak to wygląda. O, kurczak za minutę, dwie już będzie usmażony. To zaraz będę dodawał śmietany. Zobaczmy, jak ten kurczak. No, on już jest podsmażony. Ja myślę, że w tym momencie spokojnie mogę sobie tej śmietany dodać. Wymieszam to. I w tym momencie dodam sobie tego sera parmezanu, tak bezpośrednio sobie wtarkuję. Kto ile lubi tak naprawdę, nie? No, ale z pięćdziesiąt gram trzeba dać. Tyle wystarczy. Delikatnie jeszcze zmniejszę płomień. Tak, tylko żeby to pyrkało, nie? I teraz to wymieszam. I pójdę do piekarnika, wyciągnę sobie te ziemniaki, bo one już są dobre. Zobaczmy, jak te ziemniaki.
Ja sobie je ściągnę na osobną miskę. O, fajnie. Fajne się takie chrupkie zrobiły, nie? Właśnie takie mają być. Robiły się, piekły się w tym piekarniku. Tak myślałem, że w dwudziestu minutach się wyrobię, a one się piekły trzydzieści minut z hakiem. Chyba trzydzieści dwie dokładnie. Jak ten filecik tu wygląda dobrze. Tu już mi się ładnie zredukowało. To możemy teraz przejść do najważniejszej czynności. Te ziemniaczki sobie teraz posypiemy tak na górę tutaj. Ależ to ładnie wygląda, nie? Delikatnie to wymieszam. Nie chcę tych ziemniaków rozwalić. Chcę, żeby one były takie upieczone, chrupkie, nie? Dobra, wiecie co? Nie będę tego więcej mieszał. Niech to sobie zostanie tak, jak jest. Jeszcze mamy ten ser gouda, nie? Tarkowany. Jakby komuś brakowało kalorii. To teraz jeszcze sobie posypiemy troszeczkę tutaj na górę. Nie za dużo. Ja tu mam więcej w misce niż potrzebuję. Coś takiego. Bardzo mały gaz mam, tylko tam leciutko pyrka, nie? O, coś takiego. Posypię to leciutko ziołami, tymi prowansalskimi. O, mi się sypnęło. Nakryję to pokrywką. Dosłownie poczekam, aż mi się ten ser roztopi i obiad gotowy. Minęła chyba dosłownie minutka. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, coś takiego. I mój obiad jest gotowy. Zaraz go sobie nałożę, tylko wcześniej oczywiście zrobię sobie zdjęcie na miniaturkę. Zobaczcie, jak wyszedł mój dzisiejszy obiad. Coś takiego. Proste danie, nie? Do zrobienia. Troszkę roboty jest przy tych ziemniakach, ale naprawdę wydaje mi się, że naprawdę warto, nie? Co tam? Nałożę sobie i będę jadł. Coś takiego. Bardzo taki dietetyczny fit obiad, nie? Ziemniaki zapiekane z serem i z piersią z kurczaka. Nie wiem, jak nazwę jeszcze ten, ten przepis. Konkretnie jak to jeszcze nazwać, to, to nie mam pomysłu. Wygląda to mega apetycznie. Przynajmniej mi się to mega podoba. Jeszcze starkuję sobie troszkę tego parmezanu, ale nie dużo. Tak tylko dla zapachu. Mega jestem zadowolony z tego dzisiejszego obiadu. Naprawdę. Może komuś się przyda, może ktoś też wykona ten obiad w swojej kuchni. To będę się cieszył. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale.